Litwa ma za sobą pierwszą turę wyborów prezydenckich. Do ostatniej chwili ważyły się losy trzech głównych kandydatów. Ostatecznie zwyciężyła jedyna startująca w tym wyścigu kobieta, Ingrida Simonite, ekonomistka, kandydatka konserwatystów. O jej zwycięstwie przesądziły głosy wyborców Wilna i Kowna.
Mes turim išties unikalią situaciją, kada antrame ture yra du kandidatai, kuriuos galima būtų laikyti centro dešinės pažiūrų.
Mamy naprawdę unikalną sytuację, gdy do drugiej tury przychodzi dwóch kandydatów centroprawicowych, czyli prezentujących podobne poglądy, a jednocześnie nie należących do żadnej partii, mimo wszelkich prób zaszufladkowania nas.
Tai vertinu rezultatą kaip labai, labai gerą ir vėlgi labai džiaugiuosi, kad man pavyko
To dobrze świadczy o Litwie.
nepalįsti po tomis lubomis.
Niespełna 0,5% ustąpił rywalce Gitanas Nauseda, finansista, bankowiec, formalnie niezależny kandydat, który zwyciężył w 46 z 60 samorządów Litwy. Wielu politologów uważa, że właśnie on ma większe szanse zostać nowym prezydentem Litwy. Zapewnia, że stosunki z Polską będą dla niego priorytetem.
Tikrai norėčiau pirmojo savo užsienio vizito vykti būtent į Lenkiją.
Jeżeli zostanę prezydentem, to z pierwszą wizytą zagraniczną chciałbym udać się właśnie do Polski, by symbolicznie podkreślić wagę, jaką przywiązuję do relacji Litwy z Polską, ale też by nawiązać bezpośrednie przyjacielskie relacje z przywódcą tego kraju.
Tai simboliškai pabrėžia reikšmę, kokią aš teikiu Lietuvos ir Lenkijos tarpvalstybiniams santykiams. Na, o bendradarbiauti mes galime daugybėje sričių. Žinoma, kai kas jau yra tikrai neblogai padaryta ekonominiame, kultūriniame bendradarbiavime.
Uważam, że jest to bardzo ważne, by między nami zaistniała ta chemia, bo płaszczyzn do zacieśniania współpracy mamy naprawdę wiele.
Šiandien matau daug potencialo bendradarbiauti energetinėje srityje ir, žinoma, gynybos sritis.
Wiele już się udało zrobić w dziedzinie gospodarki, kultury, dostrzegam też spory potencjał w dziedzinie energetyki, no i oczywiście sprawy bezpieczeństwa.
Nepaprastai svarbus veiklos dvaras, kuriame mes privalome pasiekti geresnės koordinacijos su mūsų kolegomis Lenkijoje.
Obecny premier Saulius Skvernelis przed wyborami także miał wysokie notowania i liczył się w walce o drugą turę, jednak znacząco ustąpił liderom, ale to właśnie jego elektorat może zadecydować o tym, kto zostanie nowym prezydentem Litwy.
60% Lietuvos žmonių pasisakė už dešinės arba centro dešinės politikos vykdymą, įgyvendinimą ir tai nematyti vyriausybei, kurios programa yra orientuota visiškai priešingai, tai yra centro kairės, būtų, man atrodo, neišmintinga.
Przed wyborami zapowiedziałem, że jeżeli nie trafię do drugiej tury, to 12 lipca w dniu inauguracji nowego prezydenta złożę dymisję mego rządu. Dotrzymam słowa, bo 2/3 wyborców naszego kraju opowiedziało się właśnie za całkiem odmiennym kierunkiem politycznym niż ten, który realizuję jako premier. Przewodniczący Akcji Wyborczej Polaków na Litwie Związku Chrześcijańskich Rodzin Waldemar Tomaszewski zajął dopiero szóste miejsce, zdobywając o połowę mniejsze poparcie niż przed 5 laty, gdy także startował w wyborach prezydenckich. Przyznaje, że liczył na więcej, ale gorszy wynik tłumaczy specyfiką tych wyborów prezydenckich.
Oczywiście zawsze ich można było mieć więcej, ale zważając na tą sytuację, która była, na tą specyfikę wyborów prezydenckich, gdzie ludzie Nie chcą, żeby ich głos był nieważny, tak rozumieją, tak to było przedstawione w mediach. Uważam, że to jest wynik pokaźny. Udało się w trzech samorządach ponownie wygrać. Tylko czterem kandydatom udało się wygrać, w tym premierowi w czterech samorządach i ponad 100 dzielnic, to już jest większa geografia. Ta specyfika była podwójnie w jakimś stopniu niekorzystna, bo też nie było motywacji o naszych wyborców. Tamtym razem była motywacja, pani prezydent kandydowała, często też była odbierana w naszym środowisku takimi swoimi nie bardzo przychylnymi dla polskiej mniejszości wypowiedziami, czy nawet posunięciami i była motywacja, żeby realizować się, pokazać, że jakby nie ma racji. Dzisiaj motywacji takiej nie było, bo kandydaci byli albo nowi i większość była nowych kandydatów.
Wyborom towarzyszyły też dwa ważne referenda w sprawie zmiany konstytucji. W jednym proponowano uprawomocnić podwójne obywatelstwo, zachowując je dla obywateli Litwy, którzy uzyskują drugie obywatelstwo. Dotychczas musieli zrzec się litewskiego. Tygodniowe głosowanie przedterminowe i wyjątkowa frekwencja sięgająca 57% sprawiły, że udało się nawet zgromadzić wymagane do referendum minimum 50% uprawnionych do głosowania, więc referendum było ważne, jednak zabrakło głosów do przyjęcia poprawki, chociaż prawie 3/4 głosujących było za podwójnym obywatelstwem.
Jesteśmy w Europie, to dlaczego ma być tylko jedno obywatelstwo? Oczywiście, jeżeli ktoś mieszka za granicą, powiedzmy w Anglii czy w Polsce, dlaczego on nie ma mieć i litewskie i polskie, powiedzmy, czy angielskie obywatelstwo?
Podwójne obywatelstwo to ja na przykład nie widzę, mnie to jakoś, no ja nie wiem, ja tego nie...
No, tam chyba, że to nie przejdzie, ja tak myślę.
No,
Trzeba 51%, żeby byłby obywatelstwo, żeby izbrać.
to może dla młodzieży tym więcej taki, no.
A tak to
A dla nas tak to, jak powiedzieć, no.
dla nas to już nic nie da.
No. A dzieci niech oni sobie rządzą, co tam im trzeba, no.
I teraz za granicę, kto wyjechawszy, to dla nich trochę lepiej. Tak его.
To tak. A dla nas już jak my tutaj rodzili się, my tu mieszkamy, to nam to, jak powiedzieć, mamy swoje obywatelstwo i wileńszczyznę mamy, <laughs> a za nam, tak powiedzieć, nic nie trzeba.
Druga poprawka miała zmniejszyć liczbę posłów litewskiego Sejmu ze 141 do 121 osób. Tu nawet nie przekroczono wymaganej bariery 50%, więc referendum okazało się nieważne, chociaż także prawie 3/4 głosujących opowiedziało się za zmniejszeniem Sejmu.
Neabejotinai žinoma, kad dalis žmonių nedalyvavo šitame referendume dėl to, kad įvairiai vertino formuluojamą klausimą ir jo pasekmes.
Faktem jest, że część mieszkańców głosująca w wyborach nie uczestniczyła w referendach, bo nawet nie była w stanie zrozumieć sformułowań, które zostały im przedstawione.
Tai manau, kad dabar mes turim tą atsakymą šiandien tokį, kokį turim, bet problema niekur neišnyko.
Widzimy jednak ogólne nastawienie i problem sam się nie rozwiąże. Musimy dopracować te poprawki, by w najbliższej przyszłości zorganizować kolejne, lepiej przygotowane referendum.
Mes vis dar turime atsižvelgti į tai, kiek daug mūsų žmonių išties Yra tarp kūjo ir priekalo.
Starsi, ponieważ starsi nie każdy możliwe, dla nich trzeba bardziej tłumaczyć i jeszcze co bardzo dużo napisane i ludziom trzeba tłumaczyć, ponieważ jeżeli ludzie przecież z takim spotykają się po raz pierwszy, nie każdy może tyle przeczytać i nie każdy może zrozumieć, więc jakoś tak pomagamy. Pomagamy nie z tym, że pomagamy, mówimy gdzie, ale pomagamy, żeby wytłumaczyć właśnie, o co tutaj chodzi.
Za 2 tygodnie mieszkańców Litwy czeka nie tylko druga tura wyborów prezydenckich, ale i wybory do Europarlamentu. Dla lidera polskiej partii są one szczególnie ważne, gdyż przed 5 laty udało mu się wywalczyć jeden z 11 litewskich euromandatów. Teraz zawalczy o jego utrzymanie, chociaż takiego poparcia, jakie zdobył w pierwszej turze wyborów prezydenckich lub w niedawnych wyborach samorządowych, z pewnością nie wystarczy do uzyskania kwoty wymaganej do zdobycia euromandatu.
Na pewno wynik będzie inny, bo głosowanie będzie już partyjne, czyli tutaj większych zagrożeń nie widzimy, bo mamy też szerokie poparcie, nawet jeżeli zmniejszy się ilość wyborców, to nie udajemy pozycji, ponad 100 dzielnic w 7-8 samorządach wygrywamy nawet pierwsze miejsce ze wszystkimi kandydatami. Tak więc zadziałało to w ten sposób, aczkolwiek w takiej sytuacji, jeszcze raz mówimy, ten wynik jest dobry i wszystkim chciałbym serdecznie podziękować za udział w wyborach, za głosowanie, za też tam taką szeroką pracę wyborczą, którą będziemy oczywiście kontynuowali.
Polska partia tradycyjnie już nie udziela w drugiej turze poparcia żadnemu z kandydatów, pozostawiając decyzję wyborcom, a polski elektorat może okazać się języczkiem uwagi. Mniejsze szanse na głosy Polaków ma Ingrida Simonite, uznawana za spadkobierczynię Dalii Grybauskaitė, która raczej nie będzie mile wspominana przez Polaków. Gitanas Nauseda traktuje zaś Wileńszczyznę regionalnie i też nic Polakom nie obiecuje.
Tautinės mažumos yra labai svarbi integrali Lietuvos visuomenės dalis ir man tikrai bus labai svarbu patraukti Lenkų mažumos rinkėjų dėmesį.
Mniejszości narodowe są ważną, integralną częścią społeczeństwa litewskiego i bardzo mi zależy na pozyskaniu zaufania polskich wyborców. Rozumiem, że w rejonach solecznickim, podobnie jak i wileńskim, złożyła się specyficzna sytuacja.
Taip mes suprantame, kad štai Šalčininkų rajone yra susiklosčiusi specifinė situacija, Vilniaus rajone taip pat yra tokia situacija, kuomet mes negalime teigti, kad šituose regionuose jau yra pasiektas ES vidurkis, kad ten yra verslo, daug darbo vietų ir taip toliau ir panašiai.
Nie można twierdzić, że osiągnięto tam średni poziom europejski, rozwija się przedsiębiorczość i jest wiele miejsc pracy. Rząd musi opracować program rozwoju gospodarczego tego regionu i dać mieszkańcom szansę na atrakcyjną pracę u siebie, by nie musieli wyjeżdżać do Wilna lub gdzieś dalej, tylko odwrotnie, by mieszkańcy Wilna jechali do pracy do Solecznik.
Todėl aš labai norėčiau, kad vyriausybė turėtų savo programą, kaip spręsti ir šito regiono problemas, ekonominius klausimus.
Czy mieszkańcom tych rejonów, gdzie większość nadal stanowią Polacy, zależy na zmianie proporcji narodowościowych towarzyszącej migracji, to już inna sprawa. Za 2 tygodnie dowiemy się, czy Gitanas Nauseda będzie realizował swój plan uszczęśliwiania Wileńszczyzny z wysokości dawnego Pałacu Biskupiego, a dziś prezydenckiego. Wtedy też poznamy nową jedenastkę litewskich europosłów i czy jedyny grający obecnie w tej drużynie Polak nie zostanie zdjęty z boiska Europarlamentu.
Unilaterally imposed from the beginning by the, let me say that the
Wybory do Strasznego Dworu nie przyćmiły 200. urodzin, jakie w tym roku obchodziłby, gdyby żył jeden z najsłynniejszych muzyków z Wilna i Wilniuków w muzyce, Stanisław Moniuszko. O niezwykłej rocznicy pamiętali zarówno melomani, jak i młodzież, która już nie zawsze kojarzy ojca Polskiej Opery Narodowej. Chętnie jednak zaangażowała się w robienie urodzinowych czapeczek oraz kartek z życzeniami dla pana z piedestalu, co to dotychczas cieszyło się zainteresowaniem co najwyżej ptaków i turystów z Polski.
My malowaliśmy czapki, kapelusze i różnymi farbami. Było wesoło.
A po co te czapki? Kto je będzie nosił?
Stanisław Moniuszko.
Nietypowe obchody rocznicy zorganizował sąsiad pomnikowego Moniuszki, Wileński Dom Nauczyciela przy wsparciu Instytutu Polskiego. Do zabawy zaproszono uczniów szkół polskich oraz litewskich, gdzie o kompozytorze przypomniano, gdy samorząd miasta Wilna ogłosił ten rok m.in. rokiem Moniuszki.
W tym roku dużo imprez Stanisława Moniuszki. I jest wielkie koncerty, i jest różne lekcje. A my pomyśleli, że u nas dużo różnych jest kółek dziecięcych, malarska szkoła i my zrobimy trochę inaczej. Bez takich oficjalnych, dużych słów, tam rozmowów, żeby dla dzieci było wesoło. Same główne, żeby oni pamiętali, komu stoi pomnik w tym skweru.
Pogoda platała figle, więc z robotą schowano się pod dach, ale owoce wspólnej twórczości udało się zaprezentować jubilatowi. Nie mogło tu zabraknąć także jego szkoły, a dokładniej jego imienia, oczywiście polskiej z Kowalczuk w rejonie wileńskim.
Robimy wystawy rysunkowe, także pocztówki dla Stanisława Moniuszko. Na lekcjach historii, na lekcjach muzyki, na lekcjach plastyki. Właśnie ta impreza, moim zdaniem, najbardziej im się zapamięta, bo jest taka twórcza bardziej.
Sztywne jakieś, nie wiem, nauczanie czy promowanie czegoś, tam ławka, nauczyciel i tak dalej. Nie wiem, czy w dzisiejszych czasach jest skuteczne, że bardziej dzieci chyba, nie wiem, więcej czegoś mogą się nauczyć i o czym się dowiedzieć właśnie poprzez tego typu rzeczy.
Jakież urodziny bez tortu, który w imieniu jubilata dzielili pracownicy Instytutu Polskiego. Jubileusz był więc nie tylko barwny, wesoły, ale i palce lizać.
Bardzo smaczny był. Bardzo smakował.
To jak myślicie, czy Stanisław Moniuszko jest zadowolony ze swoich urodzin?
Tak. Bardzo. Bardzo.
Ucztę nie dla brzucha, tylko dla ucha i ducha sprawiła z okazji tegoż jubileuszu także nieco starsza młodzież i do tego z trzech krajów, tak bliskich Moniuszce, że chyba nie zrozumiałby, dlaczego dziś dzielą je granice. Chóry akademickie z Litwy, Polski i Białorusi zaśpiewały Moniuszce w jego kościele Świętych Janów przy Uniwersytecie Wileńskim, gdzie przez 18 lat był organistą i był to chyba najszczęśliwszy, a na pewno najbardziej plodny okres jego życia.
My jako Instytut Polski czujemy duże zobowiązanie do tego, żeby tutaj na Litwie promować postać Stanisława Moniuszki i jego twórczość. Jest to postać jeszcze tutaj na Litwie niezbyt dobrze znana, mimo tego, że jest tutaj w Wilnie i ulica Moniuszki, i skwer imienia Moniuszki, jest pomnik Moniuszki na tym skwerze. Natomiast jego utwory były grane w litewskich salach koncertowych dosyć dawno. Więc też korzystamy z tej okazji, 200. rocznicy urodzin Moniuszki, do tego, żeby przywrócić muzykę Moniuszki Litwinom.
Ten iście europejski twórca, można powiedzieć, należy do trzech narodów. Urodził się na obecnej Białorusi, dojrzewał i ukształtował się w Wilnie, by zostać wielkim polskim kompozytorem. To też wileński koncert był częścią większego międzynarodowego projektu Droga życia Stanisława Moniuszki. Podobny występ odbył się już w Mińsku, a wkrótce chórzyści Uniwersytetów Mińskiego i Wileńskiego oraz Politechniki Białostockiej wystąpią także w Białymstoku.
Вообще совместное творчество — это всегда очень радостно, это всегда праздник.
Wspólne śpiewanie to zawsze wielka radość, zawsze święto, tym bardziej w takim roku i w takim miejscu.
Вот. Тем более такие произведения и в такой год юбилейный.
To coś wyjątkowego dla naszych studentów, którzy przecież nie są muzykami, studiują różne kierunki.
Это, конечно, очень важно. Это студенты не музыканты, это все студенты разных профессий.
W programie wileńskiego koncertu znalazła się przede wszystkim msza e-moll, jeden z najbardziej znanych jego utworów sakralnych oraz pieśni, które także powstawały lub miały swoje premiery właśnie w tym kościele Świętych Janów.
Kiedy tutaj jesteśmy i wykonujemy tą muzykę, patrząc na popiersie, patrząc na to miejsce, w którym on był. Teraz moje dziewczęta właśnie stały w miejscu, w którym siadywał bardzo często Stanisław Moniuszko. Myślę, że ogarnia nas wielkie wzruszenie i to jest niezapomniane przeżycie.
W 200. rocznicę urodzin Moniuszki dawny kościół farny Świętych Janów, dziś bardziej znany jako uniwersytecki, stał się prawdziwym sanktuarium pamięci kompozytora, dlatego w naszych audycjach jeszcze niejednokrotnie będziemy tu powracali, by opowiadać o kolejnych odsłonach roku moniuszkowskiego.